Oto przetłumaczony tekst na język polski z uwzględnieniem kontekstu i potencjalnych dostosowań dla YouTube. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Tymi słowami bóstwo objawiło swoją nieskończoną miłość do nas, obiecując wsparcie i kierunek w najtrudniejszych chwilach. Aby urzeczywistnić tę obietnicę, wyznaczyło cnotliwych mężczyzn i kobiety do ostrzegania i prowadzenia narodów, zwłaszcza w czasach kryzysu. Naród polski, głęboko zakorzeniony w wierze, otrzymał wyjątkowe zadanie bycia ludem niezachwianej wiary, odporności i nadziei, nawet w obliczu przeciwności losu. Aby pomóc w wypełnieniu tej życiowej misji, moc niebiańska zesłała potężnego protektora i posłańca, świętego Andrzeja Bobolę, męczennika, który poświęcił swoje życie dla wiary i stał się jednym z najważniejszych orędowników narodu polskiego. Jednak mało znanym aspektem jest to, że święty Andrzej nie tylko strzegł ziem Polski, ale także pozostawił proroctwa głęboko niepokojące o przyszłości narodu. Niektóre z jego przepowiedni już się spełniły, podczas gdy inne były lekceważone przez lata. Najbardziej alarmujące jest to, że te zapomniane wcześniej proroctwa odżyły w naszych czasach, a wydarzenia, które przewidział, wydają się coraz bliższe urzeczywistnienia w przerażający sposób. Znaki są wokół nas, ale pozostajemy nieświadomi. Święty Andrzej przewidział okres, w którym wiara Polaków zostanie wystawiona na próbę, kiedy straszne wydarzenia będą próbowały uniemożliwić wypełnienie naszej boskiej misji. Ujawnił również, co Polska musi zrobić, aby stać się narodem wielkiego dobrobytu, postępu i pełnej wiary. Ten warunek jest nierozerwalnie związany z jego trzecim proroctwem. Jednak czwarte proroctwo jest najbardziej niepokojące, ponieważ łączy się bezpośrednio z tym, czego doświadczamy obecnie, odciągając nas od naszego celu. Jakie są proroctwa świętego Andrzeja? Co nas czeka? Zwróćcie uwagę na proroctwa naszego patrona, ponieważ jego słowa niosą ze sobą los narodu, mogąc prowadzić do chwały lub zwiastować jego koniec. W swoim miłosierdziu boskość daje nam możliwość reakcji, wysłuchania wezwania świętego Andrzeja. Odpowiedź na to wezwanie leży w nas. Święty Andrzej Bobola nie był postacią zwyczajną. Urodzony w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, poświęcił swoje życie szerzeniu wiary katolickiej i misji zjednoczenia chrześcijan w czasach naznaczonych intensywnymi konfliktami religijnymi. Ta misja pociągnęła za sobą jednak nieubłagane prześladowania. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku spotkał go tragiczny los z rąk kozaków z powodu jego niezachwianego oddania. Historia jednak na tym się nie skończyła. Nie był tylko świętym i męczennikiem, ale także boskim wysłannikiem, wyznaczonym do ochrony i prowadzenia Polski w trudnych chwilach.
Po śmierci Andrzej wielokrotnie ukazywał się wiernym, przekazując przesłania i proroctwa niebiańskie, które bezpośrednio łączą los Polski z większym planem. Jest czczony jako potężny orędownik i symbol duchowej ochrony. Jego słowa nie były mgliste ani symboliczne, ale bezpośrednie i szczegółowe proroctwa, które wskazywały zarówno na niebezpieczeństwa, które czekają naród, jak i na obietnice odkupienia i dobrobytu, które można osiągnąć, jeśli naród polski pozostanie wierny swojej boskiej misji. Teraz, ponad trzy wieki po jego śmierci, jego przesłania rozbrzmiewają z bezprecedensową pilnością. Wśród przesłań świętego Andrzeja cztery proroctwa wyróżniają się swoim znaczeniem, ponieważ są głęboko powiązane z przyszłością Polski. To, co przewidział święty Andrzej, ma swój początek w jego pierwszym proroctwie. Kiedy Polska odzyskała niepodległość po ponad wieku obcego panowania, przewidział, że po Wielkiej Wojnie Polska, która zniknęła z mapy na ponad sto lat z powodu podziałów między obcymi mocarstwami, odrodzi się jako niepodległy naród. Ta wizja wydawała się niemożliwa w czasach, w których żył, ale urzeczywistniła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, po pierwszej wojnie światowej. Kiedy Polska odzyskała swoją suwerenność, to wydarzenie stało się historycznym kamieniem milowym, który udowodnił siłę i boski cel istnienia Polski. Jednak Andrzej ostrzegał również, że ta niepodległość nie wygasi trudności. Przewidział, że Polska stanie w obliczu wyzwań duchowych i moralnych, które wystawią na próbę jej jedność i wiarę. Odzyskanie suwerenności przez Polskę było znakiem boskim. W swoim drugim proroctwie święty Andrzej Bobola oświadczył, że zostanie ogłoszony patronem Polski. Przez wieki ta wizja wydawała się mało prawdopodobna, biorąc pod uwagę lokalny i czasami zaniedbywany charakter jego kultu. Jednak proroctwo spełniło się w dwa tysiące drugim roku, kiedy papież Jan Paweł drugi oficjalnie ogłosił go patronem Polski. To uznanie wyznaczyło okres duchowego odrodzenia dla narodu. Andrzej Bobola przewidział, że Wisła odegra kluczową rolę w boskim planie, ale dobrobyt Polski będzie bezpośrednio związany z jej wiernością duchową. Trzecie proroctwo, najbardziej pilne i niepokojące, jeszcze się w pełni nie spełniło, chociaż znaki wokół sugerują, że żyjemy w decydującym momencie, z potencjałem do jego realizacji. Pomimo bogatego chrześcijańskiego dziedzictwa, Polska stoi obecnie w obliczu intensywnych debat na temat kwestii moralnych i rosnącego oddalenia od tradycyjnych wartości. Święty Andrzej wiedział, że naród zostanie wystawiony na próbę w swojej boskiej misji, a współczesne wyzwania mogą zadecydować, czy Polska pójdzie drogą chwały czy upadku. Ogłosił, że Polska ma potencjał, aby stać się narodem wielkiego rozwoju i wiary. Jednak, aby tak się stało, konieczne jest czczenie go jako orędownika i protektora, nie tylko jako tytuł, ale jako żywe wezwanie do wierności wierze chrześcijańskiej.
Dobrobyt i boska misja Polski są nierozerwalnie związane z tym oddaniem. Polska ma wyjątkową rolę w planach Bożych, ale jej chwała zostanie osiągnięta tylko wtedy, gdy utrzyma płomień wiary. Czwarte i najbardziej alarmujące proroctwo świętego Andrzeja odnosi się bezpośrednio do naszych czasów. Przewidział, że w odległej przyszłości Polska stanie w obliczu kryzysu o przerażających rozmiarach, w którym wiara, jedność i jej rola na arenie światowej zostaną wystawione na próbę. Mówił o okresie, w którym siły zewnętrzne i wewnętrzne będą próbowały zniszczyć duchowe fundamenty narodu, podsycać wewnętrzne podziały i zagrażać jego boskiej misji. Znaki, że to proroctwo zaczyna się spełniać, są oczywiste i niepokojące. W swoich słowach ostrzegał: nadejdzie czas, kiedy siły przeciwne wierze będą próbowały podzielić mój lud. Obce ideologie i naciski zewnętrzne będą dążyły do zniszczenia duchowych fundamentów Polski. Ale pamiętajcie, Polsko, Bóg was wybrał do specjalnej misji, a wasza chwała zostanie osiągnięta tylko wtedy, gdy pozostaniecie mocni w wierze. Kiedy jedność wyda się niemożliwa, a nadzieja zacznie zanikać, zwróćcie się do Boga, odnówcie wasze oddanie, a ja będę z wami. Jeśli się odwrócicie, staniecie w obliczu niebezpieczeństw, które zagrożą nawet waszemu istnieniu jako narodu. Polska stoi obecnie w obliczu coraz większych wyzwań duchowych i kulturowych. Sekularyzacja, która rozprzestrzeniła się już na znaczną część Europy Zachodniej, grozi głębokim przeniknięciem do polskiego społeczeństwa. Debaty na temat roli Kościoła, kwestii płci i redefinicji wartości rodzinnych stawiają pod znakiem zapytania boską misję Polski. Ponadto sytuacja geopolityczna stawia Polskę w delikatnej pozycji. Trwający konflikt w pobliżu zagraża naszej stabilności. Andrzej Bobola przewidział, że Polska stanie w obliczu wyzwań geopolitycznych, które wystawią na próbę jej boską misję, a teraz widzimy, jak te wyzwania rozgrywają się na naszych oczach. Obecnie Polska po raz kolejny znajduje się w centrum niebezpiecznej sytuacji, która może na nowo zdefiniować jej przyszłość. Wewnętrzne podziały wśród Polaków są kolejnym alarmującym znakiem. Święty Andrzej zawsze podkreślał znaczenie jedności narodowej jako niezbędnego filara realizacji boskiej misji Polski. Jednak obserwujemy społeczeństwo coraz bardziej podzielone, nękane gorącymi debatami na temat przyszłości kraju, podsycane przez naciski zewnętrzne i konflikty wewnętrzne. Andrzej Bobola wiedział, że podzielony naród nie może prosperować ani wypełniać swojej duchowej roli w świecie. Święty Andrzej postrzegał ten moment jako ostateczny test dla narodu polskiego. Okres, w którym kluczowe decyzje zadecydują, czy Polska wypełni swoją rolę jako duchowa latarnia Europy, czy ulegnie temu samemu duchowemu upadkowi, co inne narody. Przewidział, że boska ochrona będzie zależała od oddania ludu, ale ostrzegał również, że brak tego oddania może prowadzić do duchowych i materialnych katastrof.
Bracia i siostry, znaki wskazujące na spełnienie proroctw świętego Andrzeja są jasne. Polska, choć jest jednym z najbardziej katolickich krajów w Europie, stoi dziś w obliczu. W obliczu rosnącej sekularyzacji nasilają się debaty na temat kwestii etycznych i moralnych. Wiara, która zawsze była fundamentem narodu, jest obecnie kwestionowana przez wpływy zewnętrzne i wewnętrzne. Dyskusje na temat roli Kościoła, redefinicja struktur rodzinnych i wpływ ideologii świeckich napinają społeczeństwo, stanowiąc zagrożenie. Ostrzega się, że wiara obywateli zostanie wystawiona na próbę, a utrata spójności może pociągnąć za sobą poważne konsekwencje dla przyszłości kraju. Jednak nie wszystko stracone. Przesłania ważnego świętego niosą ze sobą nadzieję. Pokazał, że w chwilach największego niebezpieczeństwa opatrzność boska może zmienić bieg wydarzeń. Cud, który wydarzył się na rzece w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, jest tego dowodem. Kiedy naród był na skraju porażki w starciu z sąsiednim krajem, oddanie i wstawiennictwo tego świętego pomogły krajowi przezwyciężyć to, co wydawało się niemożliwe. To pokazuje, że wiara ma moc przekształcania kryzysów w momenty triumfu, o ile jesteśmy skłonni słuchać i działać. Teraz ważne proroctwo tego świętego stawia przed nami bezprecedensowe wyzwanie. Obiecał, że kraj może osiągnąć niewyobrażalny dobrobyt. Ta obietnica jest uwarunkowana odnową wiary, oddania i jedności ludu. Istnieją wyraźne znaki, że to proroctwo się spełnia, ale to, co jeszcze ma nadejść, zależy od naszej reakcji. Jeśli nadal będziemy ignorować wezwanie, możemy stanąć w obliczu strasznych konsekwencji. Święty oświadczył, że kraj nadal ma możliwość zmiany biegu swojej historii. Ujawnił, że odnowione oddanie i modlitwa mogą przynieść boską ochronę, która jest niezbędna do pokonania tych wyzwań. Obiecał, że jeśli lud powróci do swojej wiary i wzmocni swoją jedność, kraj nie tylko przetrwa, ale także będzie prosperował w sposób nigdy wcześniej niewidziany. Przyjmując jego słowa i jednocząc się w modlitwie i oddaniu, możemy zapewnić przyszłość pełną chwały i dobrobytu dla naszego narodu. Decyzja należy do każdego z nas, a ten ważny święty nadal wstawia się za nami, ale musimy zrobić swoje. Musimy odnowić naszą wiarę, wzmocnić jedność i uhonorować szczególną rolę, która została zarezerwowana dla kraju w większym planie. Czas nagli, a znaki są wszędzie. Od nas zależy, czy odpowiemy na wezwanie, czy poniesiemy konsekwencje ignorowania jego przesłań. Los kraju jako ziemi wybranej zależy od naszej wiary i oddania. Obyśmy mogli odpowiedzieć na wezwanie tego świętego i dzięki jego wstawiennictwu zagwarantować przyszłość światła, nadziei i dobrobytu dla naszej ojczyzny. To, co nas czeka, zależy od tego, jak zareagujemy teraz. Obyśmy wspólnie wołali o wstawiennictwo świętego, naszego patrona, w tym kluczowym momencie dla kraju.
Zjednoczmy się w krótkiej modlitwie, błagając o ochronę tego ważnego świętego. O święty, chwalebny męczenniku i patronie, módl się za nami. Wstaw się u siły wyższej za naszym narodem. Wzmocnij naszą jedność, wiarę i odwagę w trudnych czasach. Chroń każdego obywatela, który stoi w obliczu wyzwań. Prowadź nas do przezwyciężenia podziałów i uwolnij naszą ziemię od wszelkiego kryzysu i zagrożenia. Pomóż nam wypełnić naszą misję bycia światłem dla świata i pozostać wiernymi. Wzmocnij nasze serca, abyśmy mogli podążać drogą chwały i dobrobytu pod boską opieką. Amen. Jeśli pragniemy być wysłuchani przez siłę wyższą, dlaczego nie posłuchamy jej próśb? Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie i odnowić naszą wiarę? Czy nadal będziemy ignorować znaki, które nam pozostawiono? Niech opatrzność boska błogosławi każdego z nas i cały naród.